Cześć, z tej strony Tomek, a to jest kanał PREPPERSOWY. Jeżeli zastanawiacie się, co robię pod tym żółtym tarpem, koniecznie zajrzyjcie do mojego wcześniejszego filmu, gdzie omawiam założenia tego wyzwania. Film jest krótki, trwa około czterech minut. Będziecie wiedzieli o wszystkim, co istotne, jeśli chodzi o to dzisiejsze wyzwanie. Ja niestety musiałem to wyzwanie trochę zmodyfikować, ze względu na to, że pogoda dzisiaj naprawdę nie rozpieszcza. Jest bardzo silny wiatr, który widzicie pewnie po tym, jak zachowuje się tarp. Musiałem zmienić miejsce, w którym będę dzisiaj testował ten cały setup. Musiałem zmienić to miejsce na bezpieczniejsze ze względu na wiatr. Tutaj po prostu nic na mnie nie spadnie. Temperatura w tej chwili jest chyba najgorsza z możliwych, bo jest około zera stopni. Jest mokro, wilgotno, wieje wiatr. W nocy temperatura ma spaść do około minus dwóch, minus trzech. Także warunki typowo zimno, mokre. Miłego oglądania. Ja za chwilę wypadam stąd jeszcze. Muszę przygotować się do spania, muszę rozgrzać się przed wejściem do tego zestawu. Pamiętajcie, zawsze w warunkach zimowych, zanim położycie się spać, trzeba się również wysikać. No i co? Będę włączał się co pewien czas, żeby relacjonować Wam, jak się w tym wszystkim śpi. Słuchajcie, zaczynamy przygody. Zaczynałem się już gramolić do tego zestawu i nagle patrzę, że coś nie tak jest z matą. A mata, słuchajcie, wygląda w ten sposób. <laughs> Jak pusty flak po pasztetowej. Pomyślałem sobie, że źle zamknąłem zawór, albo być może, co zdarzało mi się już wcześniej, przez przypadek wcisnąłem zawór spustowy. Próbuję Wam ten problem pokazać do kamery, bo problemem prawdopodobnie jest właśnie zawór spustowy, ale wcześniej szybko napompuję matę. Może uda mi się zademonstrować Wam, w czym jest tak naprawdę problem.
Nie wiem, czy to słyszycie, ale ten zawór spustowy właśnie niestety wypuszcza powietrze. E, powiem Wam, że jestem w szoku, bo testowałem tą matę dosłownie trzy dni wcześniej. Zresztą widzieliście film, który zapowiadał to wyzwanie. E, mata działała. Spędziłem na niej tam około trzydziestu, może czterdziestu minut. Niestety. Słuchajcie, wyraźnie słychać, jak uchodzi powietrze. Problemem jest właśnie ten zawór spustowy, który wypuszcza powietrze. I tak jak widzicie, po chwili mata niestety staje się flakiem. Delikatnie mówiąc, jestem niepocieszony. Jestem trochę zniesmaczony. Słuchajcie, to jest mata, która nie kosztuje pięć złotych. Jest zresztą dedykowana do zastosowań militarnych dla wojska. Jest to wersja w kamuflażu, wersja Recon. Ja jestem przygotowany na takie sytuacje, bo, bo mam oczywiście plan B, mam zresztą nawet i plan C. Natomiast wiem o tym, że bez tej maty to nie mam opcji w tych warunkach na wyspanie się, czyli po prostu nie zrealizuję tego, tego założenia, które chciałem. Mam taki pomysł, ponieważ zabrałem ze sobą sprzęt, który miał mi służyć awaryjnie, w razie gdyby faktycznie ten zestaw się zupełnie nie sprawdził i nie byłbym w stanie się wyspać, a muszę dzisiaj się wyspać. Wziąłem ze sobą między innymi awaryjną matę, jest to samopompa, mam też awaryjny śpiwór. Postanowiłem, że będę kontynuował to wyzwanie, oczywiście wiedząc, że w tej konwencji, którą sobie postanowiłem, no możemy już powiedzieć mission failed, po prostu nie udało się tego zrealizować. Nie będę dzisiaj spał w zestawie, który zmieścił się w mojej kieszeni, bo ta mata samopomp-, samopompująca firmy Thermarest to absolutnie nie jest rozwiązanie, które zmieści się do kieszeni. To jest normalna, pełnowymiarowa samopompa, którą której na pewno nie zmieściłbym w żadną kieszeń ubrań, które posiadam, na pewno. Dobra, wgramolę się w to wszystko i będę w takim razie na razie relacjonował Wam, jak ten zestaw sprawdzi się z inną matą, to znaczy z Thermarestem. A to wyzwanie, które chciałem dzisiaj realizować, po prostu zrealizuję następnym razem. Będę musiał albo wymienić tą matę. Klymit akurat ma dożywotnią gwarancję na swoje produkty, także mam nadzieję, że uda mi się tą matę wymienić. Może ją też w warunkach domowych naprawię, zobaczę, co wydarzyło się z tym zaworem. A dzisiaj po prostu śpimy na Thermareście, czyli bivy bag od Sola, samopompa Thermarest, Trail Scout, śpiwór Cumulus, Lite Line dwieście. No i wszystko oczywiście pod tarpem Sea to Summit, pod ultralightowym poncho tarpem.
No dobra, słuchajcie, jestem już w środku. Za chwilę się zamykam, zapinam. Nie wiem, czy mi się uda jedną ręką, ale będę próbował. Może jeszcze doświetlę czołóweczką na razie, na ten moment. O, będzie ciężko. Słuchajcie, jak się tutaj urządziłem. No, taktyczne kalosze. Tutaj powiesiłem sobie dekatlonową lampkę. Z założenia ma trochę doświetlić to wszystko, jak będę w nocy włączał się, żeby troszeczkę Wam relacjonować, co i jak tutaj się dzieje. Spróbuję się zamknąć i włączę się jeszcze za chwilę. No słuchajcie, poleżałem pół godzinki, jeszcze nie zasnąłem. Na razie jest mi naprawdę całkiem komfortowo, jest mi, jest mi ciepło, trochę chłodno w nogi. Być może to dlatego, że ocieplacze do tych moich taktycznych gumiaków były delikatnie wilgotne, ale postanowiłem zostawić je mimo wszystko na stopach. Mam nadzieję, że ta wilgoć odparuje. Niestety przyjmie to śpiwór puchowy. No, trzeba będzie go jutro wysuszyć. No zobaczymy, co dalej. Na razie naprawdę, naprawdę nie jest źle. Szkoda, że mata nie ta, która była w założeniu. No ale zobaczymy. Czy pośpię? Tego jeszcze nie wiem. Od zaśnięcia minęło mniej więcej niecałe dwie godziny. Tak. Jest całkiem nieźle.
Nadal jest mi trochę chłodno w stopy. Jest na pewno niewygodnie. Po prostu ten zestaw soli, śpiwór plus Thermarest to dla mnie w ciuchach zdecydowanie za dużo. Jest mi tu po prostu niewygodnie. Ja się w nocy dużo wiercę i no, jest po prostu niewygodnie. Nie mam za bardzo możliwości ruchu. Plus no, ta bańka powietrzna w mojej ocenie jest tutaj trochę za mała. Natomiast nie jest źle. Ja naprawdę całkiem, całkiem komfortowo przespałem te dwie nocki. Obudził mnie delikatny chłód, ale to dlatego, że nie bardzo mam możliwość tutaj całkowitego zamknięcia się. No ale co, trochę się poprawię i śpimy dalej. Jeszcze trochę czasu mi zostało. Mam nadzieję, że wstanę wyspany. Słuchajcie, kolejna pobudka. To już budzik. Tak, niestety trzeba wstawać. Słuchajcie, to nie była najlepsza moja noc w terenie, ale nie była też najgorsza. Było niewygodnie, momentami było chłodno, ale to ze względu na to, że nie mogłem tak dobrze zamknąć się w tym jak na przykład w holenderskiej norce. Ale naprawdę nie było źle i, i całkiem udało się pospać. Szkoda, że mata inna niż zakładałem, czyli Thermarest, mata samopompująca Trail Scout. Ale w tej konfiguracji, przy tych warunkach, przy tej temperaturze sprawdziło się to naprawdę całkiem nieźle. Jestem zadowolony. Silny wiatr, temperatura około minus dwóch, minus trzech stopni. Niestety w trakcie rozładowała mi się moja lampka. Ale słuchajcie, było naprawdę całkiem nieźle. Zwijam się, zwijam się na szybkość.
Dzięki bardzo za oglądanie. Będzie ciąg dalszy. Pozdrawiam. Cześć.